Artur Maciaszczyk, witam. Dzisiaj naszym gościem jest pan Zdzisław Barszewicz z redakcji dwutygodnika Nowe Info i portalu nowe info kropka p l. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
E, dzisiaj porozmawiam sobie na tematy ważne dla miasta Tychy, właściwie te, które się ostatnio dzieją w mieście, jest dość ciekawie. E, pierwszy temat, który chciałem poruszyć, to był temat a propos powołania nowego prezesa Przedsiębiorstwa Komunikacji e, Miejskiej w Tychach. E, Krystiana Grzesicę, który tymczasowo pełnił tą funkcję, e, zastąpił Wojciech Harmansa. E, to jest dość ciekawa postać, bo to jest muzyk z zespołu Piotry i Łot- Perły i Łotry. Perły i Łotry to jest zespół, w którym gra z kolei brat prezydenta Tychów, Michał Gramatyka, a po, za powołanie odpowiedzialny de facto jest Maciej Gramatyka, czyli prezydent Tychów, który kontroluje Radę Nadzorczą P K M-u e, Tychy. Czyli mamy tak naprawdę taki trochę muzyczny tandem.
No i cóż w tym dziwnego? Rozumiem, że jakiś był konkurs, tak?
E, nie, nie było konkursu, było po prostu powołanie, tak?
Nie było konkursu. No to może był na jakiejś top liście najbardziej znanych menadżerów?
Troszkę bliżej mikrofon, gdyby można było. No ja sobie przesunąć troszkę.
Na jakiejś top liście może najbardziej znanych menadżerów i prezydent miasta wykradł go konkurencji. Może tak być, tak jak z trenerami w piłce nożnej.
Nie no, raczej spółki Skarbu Państwa, ani spółki, że tak powiem, prywatne nie zabijały się o pana Harmensa.
To jestem zdziwiony naprawdę. To jest to w ogóle trudno mi nawet coś takiego uwierzyć, że prezydent w taki sposób, to jest raczej niemożliwe, żeby bez jakiegoś rozpoznania zrobił.
No ale pytanie, czy to jest zła nominacja, że tak powiem, zostanę adwokatem diabła tutaj. No bo generalnie wiadomo, że wpuszczą kogoś partyjnego tam na to stanowisko. Partyjny był wcześniej przed y, y, Krystianem Grzesicą, był przecież, jakby nie było, y, były szef Platformy Obywatelskiej w Tychach, y, czyli pan Miłosz Stec, były wiceprezydent Tychów, tak? No i on sobie tam prezesował, jak trzeba było go, że tak powiem, odsunąć z urzędu, bo akurat wiceprezydentem zostawał Maciej Gramatyka, oni tam chyba za bardzo nie przepadają za sobą.
No mówiąc już poważnie, tu pan nowy prezes nie będzie ani gorszy, podejrzewam, no życzę mu, żeby był lepszy od poprzedniego prezesa, ale w tego typu rozdaniu de facto kompetencje nie są najistotniejsze. To jest szerszy problem związany w ogóle ze spółkami miasta, gminy, nie tylko w Tychach, ale i w ogóle w tak zwanej Rzeczpospolitej Powiatowej, Rzeczpospolitej Gminnej. Problem polega na tym, że te spółki działają niby na gruncie prawa spółek handlowych, czyli na gruncie kapitalistycznym, a de facto jest to taki kapitalizm gminny, socjalistyczny i w zasadzie kwestia nominowania kogoś na prezesa przypomina trochę czasy rzymskie i w których na przykład koń mógł zostać konsulem. Tak akurat się składa, że Kaligula, Kaligula sobie zażyczył i to ja nie mówię, żeby nikt się nie obraził z tego tytułu.
W tym przypadku muzyk.
Jest to pewien woluntaryzm, pewna chęć wyznaczenia kogoś do sprawowania pewnych funkcji. Podejrzewam, że
W tym przypadku kolega brata.
no, z jakiegoś powodu jakieś kryterium musiało być dobrane. Zresztą, jak już tak doszliśmy do, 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 płaszczyzny, do płaszczyzny cesarstwa, no tak to mniej więcej wygląda. Prezy-
A to trochę smutne jest, nie? Że generalnie mamy majątek publiczny i kryterium kompetencji w zarządzaniu tym majątkiem publicznym, bo de facto P K M Tychy, czyli autobusy miejskie. Kryterium kompetencji nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest, kogo znasz, kto cię lubi, z kim jesteś dogadany, z kim ci się wcześniej dobrze współpracowało. Generalnie jakaś tam partyjna zależność też fajnie by było.
Nic nowego pod słońcem. Natura nie znosi próżni. System władania majątkiem gminnym, bardzo niemałym. W Tychach, zdaje się, jedenaście jest spółek z istotnym udziałem gminy i one w końcu w sumie kumulują kapitał ponad miliard złotych.
Mm.
To jest potężny kawał majątku, a na przykład spółka P K M zdaje się ma ponad, ponad kapitał ma ponad sto pięćdziesiąt milionów złotych. Funkcja prezesa takiej spółki za poprzedni rok chyba szef poprzedni, prezes poprzedni dostawał około ponad pół miliona, około sześćset tysięcy złotych rocznie zarobił. To jest potężna, potężny pieniądz, ale na czym, gdzie tkwi gwóźdź programu?
Jest dobry pieniądz.
Gwóźdź programu tkwi w tym, że prezydent, wójt, burmistrz zarządza tymi spółkami tak jak Kaligula miejscami w Senacie albo, albo tam mianując kogoś konsulem albo nie konsulem. Bo co prawda majątek, bo sprawują wójtowie władzę absolutną w tym znaczeniu, że mogą kogokolwiek mianować na stanowiska i w radach nadzorczych, i, i, i w zarządach spółek, nie tłumacząc się zbytnio, po tak zwanym uważaniu, jeżeli kogoś razi, że na przykład jest to system cesarski, można powiedzieć, że również system carski, na przykład carowie tak robili. No i właściwie właściwsze byłoby stwierdzenie, że w spółkach gminnych, nie tylko tyskich, nie ma prezesów, tylko są gubernatorzy. No, są mianowani z tego tytułu, że właśnie tworzą się na dworach zawsze kamaryle jakieś się tworzyły, które podsuwały swoich kandydatów na gubernatorów poszczególnych guberni w Rosji. No tutaj też z jakiegoś powodu musiał być ktoś znany, kto ma dostęp do ucha cesarza czy cara, no w tym przypadku prezydenta. No zasugerował mu, bo ja nie wiem, czy ten pan ma jakieś kompetencje, podobno gdzieś tam, gdzieś tam czymś... Yy, za...
No autobusem na pewno jeździł, nie?
Znaczy nie, chyba on tam gdzieś za, czymś zarządzał, tak?
Znaczy był dyrektorem w spółce Skarbu Państwa w Enei. W Enei Wytwarzanie.
No,
Z której został zwolniony po tym, jak wystąpił w koszulce Konstytucja. Tam doszło do sądowej ugody między nim a byłym pracodawcą, ale żeby było śmiesznie, to w tym samym czasie w Enei Centrum prezesem był Michał Gramatyka. To są z grupy Enei, ale różne spółki.
No mi to trochę przypomina, bo to akurat może nie w tym przypadku, ale również taka, taka druga, druga nakładka na ten system zarządzania spółkami gminnymi, w tym kapitalizmie gminnym, tak to nazwijmy, a szczególnie polityka personalna, bo, bo skończę, cesarz, car, burmistrz albo wójt, oni nie mogą dysponować majątkiem powierzonych sobie spółek, sobie jako urzędnik, prezydent ma władztwo nad spółkami, ale on może właśnie, poszczególny wójt, burmistrz czy prezydent może kształtować dowolnie politykę personalną, to znaczy może kogokolwiek, kogo chce mianować i kogo chce odwołać.
Znaczy on to robi, on to robi, on to robi pośrednio, nie? No to jest taki wytrych, że tak powiem, prawny.
Bardzo szybko się zostaje wtedy prezesem, albo, ale też bardzo szybko, prezesem, nazwijmy gubernatorem, ale bardzo szybko się traci to stanowisko. Ja znam przypadki, że wystarczy powiedzieć, że na przykład prezydent, wójt, burmistrz utracił zaufanie do danego człowieka, tak? I to on może to zaufanie utracić między jednym kęsem śniadania a, a drugim kęsem śniadania. Nagle utracił i nie ma takiej możliwości.
Mhm.
Natomiast jak już tak mówimy, bo to nawet nie jest ważne, kto będzie dowodził spółką gminną, oczywiście no,
To jest smutne akurat właśnie w tym, w tym samym rozważaniu, że to naprawdę nie jest istotne kto, bo czy tam się wrzuci tego czy innego poli- partyjnego politruka, to, to to naprawdę nie ma znaczenia.
no dobrze,
Większość prezesów miejskich spółek w Tychach można by wymienić od ręki i naprawdę nic by się nie stało.
ale to nie tylko Tychach.
Znaczy mówimy akurat o Tychach, tak? I nic by się nie stało generalnie. Oni nie wnoszą żadnej wartości dodanej niektórzy. No poza może prezesem Gieleciakiem, który jest z, z Regionalnego Centrum Gospodarki Wodno-Ściekowej, który jest znany z tych dużych inwestycji, które dość dobrze potrafi e, e, finansować.
O, nie można generalizować oczywiście, znaczy my to, to no, zgadzam się,
Tak. Więc, ale, ale tak szczerze mówiąc, ponad e, tą osobę, to generalnie oni są do wymiany. Przykładowo zmienił, prezydent Tychów wymienił jakiś czas temu prezesa Regionalnego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji R P W I K u na panią Aleksandrę Zamasz. Nikt nie zauważył tego nawet. Wymienili w Tyskim Sporcie prezesa na wiceprezesa, a prezesem zrobili panią, która tam miała bliżej do partii. I co się stało? Nic się nie stało tak naprawdę.
no miarą ważności zmian personalnych jest to, czy ktoś te zmiany zauważa, czy nie zauważa. I tak miejmy, znaczy bądźmy zadowoleni, że na przykład, że prezydent nie jest kawalerzystą i nie jeździ na koniu na przykład. Bo w takim przypadku skorzystałby z kasusu Kaliguli i nie wiadomo, kto by został gdzieś tam jakimś prezesem.
No nie, no tam według kodeksu spółek e, prawa handlowego to raczej musi być człowiek. <laughs>
Ale tam jest napisane, że musi być człowiek?
No chyba trzeba mieć wykształcenie wyższe, a koniowi to by było ciężko zdobyć wykształcenie wyższe.
A co to za problem? Collegium Humanum przyjmuje różnych absolwentów, a przy, przy wręczaniu dyplomów później by się okazało, kto jest kim, ale to już było za późno.
Collegium Humanum załatwi, tak? <laughs>
Dyplom wypisany, zresztą powiedzmy sobie szczerze, absolwenci Collegium Humanum również zasiadali, a przynajmniej jeden zasiadał w, w jednej z, z tyskich spółek, nie wiedząc nawet, jak się ta spółka nazywa. Chodzi o prezydenta, prezydenta Wrocławia. Natomiast mówiąc już poważnie, bo no, przepraszam, że może za złośliwości, może ktoś się poczuł urażony, ale nie miałem takiej intencji, ale poważne podejście do spółki, konkretnie tej spółki, polega na tym, że tu powstaje podstawowe pytanie i wątpię, żeby ktoś się nad tym zastanawiał. Jeżeli się zastanawiał, to przepraszam. Czy P K M jest potrzebny w Tychach, w tym znaczeniu, że mamy tyskie linie trolejbusowe. O ile dawniej tyskie linie trolejbusowe były skazywane na straty, bo to był taki przeżytek, te trolejbusy, trajtki, tak, na tych szelkach jeżdżą, tam ogólnie rzecz biorąc nie mogą nigdzie dojechać, tylko po tym mieście, wiadomo, przeżytek, a autobusy miały coraz wyższe normy euro.
Mhm.
No to były taki trend, taki kierunek działania, no słuszny, racjonalny, no co prawda on upadł, żeby po co ciągnąć trakcję i wchodzić w koszta, skoro można na te same linie, co trolejbusy obsługują, puścić autobusy, które oprócz tego jeszcze gdzieś tam mogą jeździć. Natomiast dzisiaj technologia poszła tak do przodu i autobusy zaczynają być passé w komunikacji miejskiej, szczególnie jeżeli chodzi o, o konkretnie w tak zwanym city, czyli w mieście, czyli w, w zurbanizowanej strukturze, chociaż nie tylko.
Ale to już dochodzimy do sytuacji, o której się mówi od jakiegoś czasu, że w Tychach idiotycznie podzielono spółki miejskie, bo P K M i T L T tak naprawdę robią to samo, tylko jedna ma trolejbusy, druga ma autobusy, tamta ma też autobusy elektryczne będzie miała i będzie miała wodorowe i gazowe i, i benzyno i, i, i na ropę.
No i czy ktoś się nad tym zastanowił, bo dochodzimy do sedna, no tu spółki są, jest, jest miejscem, że tak powiem, no chodzi o, o łupy polityczne głównie, ale
I no ale chodzi... To są łupy, tak? No, to są łupy, tak. Rady nadzorcze obie mają spółki, mają tą samą siedzibę tak naprawdę, bo to jest to, to, to samo miejsce.
to znaczy,
E, mają różne rady nadzorcze, mają generalnie prezesów, czyli każdemu trzeba dać wypłatę, robią to samo, mają, mieszczą się tam w tym samym miejscu. Jest to formalnie rozdzielone, ale to jest tylko po to zrobione, żeby było ich więcej, nie?
no tak, ale problem, ale problem jest, znaczy problem, no nowatorskie myślenie, które na Zachodzie już jest, na przykład niektóre miasta rezygnują z innej komunikacji miejskiej, wprowadzając wyłącznie trolejbusy.
Gdyby je połączyć, to...
Dlaczego? Że nowoczesny trolejbus, T L T ma taki trolejbus, Gepardy na przykład, mhm. to są trolejbusy, potrafi pięćdziesiąt kilometrów przejechać bez ładowania. Wyższość trolejbusu nad autobusem polega na tym?
Ale to trzeba mieć infrastrukturę do tego też, tak? No bo no, nowe się raczej nie buduje.
Nie. No nieprawda. Każdy trolejbus, który wjeżdża na teren miasta, korzysta z ładowarki w postaci sieci, która jest. Są tylko trzy miasta w Polsce, które mogą sobie pozwolić na rozwój sieci trolejbusowej. Tychy, Lublin i, i Gdynia, dlatego że mają sieć. Ta sieć pracuje jako ładowarka, a na przykład już tam skracając temat, P K M kupuje autobusy elektryczne. No po co, żeby te autobusy elektryczne, no wodorowe to jeszcze powiedzmy, ale elektryczne, tam chyba jedenaście ma kupić, tam w przyszłym roku mają przychodzić te autobusy.
Wodorowe też kupuję.
Po co, skoro mają, które, które, skoro są trolejbusy i trolejbusy się doładowują w sieci trakcyjnej, a więc biorą prąd, a później doładowują tą sieć. Natomiast żeby mieć trolejbusy elektryczne, trzeba jeszcze zainwestować i zainwestuje się w ładowarkę do autobusów elektrycznych. To nie jest taka prosta sprawa.
Mhm.
Autobus musi zjeżdżać na bazę, żeby się doładować, trolejbus nie musi. Jednym słowem, są konkretne, techniczne rozwiązania i moim zdaniem główny wysiłek umysłowy i prezydenta, i, i nowego prezesa powinien iść, i drugiego prezesa T L T powinien, powinien iść w kierunku, co zrobić, aby ujednolicić, no może nie całkowicie, bo są jakieś względy strategiczne, tabor i nie chodzi o to, żeby na przykład były autobusy elektryczne i trolejbusy, no elektryczne siłą rzeczy, tylko jeżeli już, to żeby w ramach rozróżnicowania był tabor elektryczny i tabor spalinowy, bo nigdy nie wiadomo, z czym się miasto może zderzyć przy tych niepewnych czasach, wojna na wschodzie i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm. No to trzymamy kciuki, kciuki za muzyka, żeby rozwiązał ten problem i władze miasta za, <laughs> za prezesa tego czy innego, <laughs> jakie to ma znaczenie.
No powiedzmy za prezesa, za prezesa, za prezesa.
Zdzisław Barszewicz, redakcja Dwutygodnika Nowe Info, był dzisiaj naszym gościem. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.